Nie wszyscy być może wiedzą o tym, że w takim automatycznym ekspresie do kawy można robić również tak zwane i duże kawy po prostu. Czyli nie tylko tak zwane malusieńkie kawki typu cappuccino, czy tam typu espresso, co jest espresso bardzo małe, bardzo mocne, lecz można tutaj sobie na bieżąco regulować i ustawiać taki ekspres i zrobić naprawdę dużą i naprawdę oj mocną kawę. Też parę guziczków naciskamy, wychodzi nam super mocna, duża kawa. Zresztą popatrzcie sami, to jest krótki film. Ma niecałe dwie minutki. Cały proces parzenia widać od początku do końca. Zapraszam i już nie przeszkadzam. Proszę oglądać.